No w końcu.
Awesome!
Ojej. Jestem zachwycona. Nie mogę się zatrzymać. O Boże, Nancy, wszystko w porządku? Mam się świetnie. Właśnie zdałam sobie sprawę, że jestem absolutną fanką pizzy.
Oh, man!
Ojej, co to, kiełbasa? Nancy, chyba jesteś w ciąży z pizzą. Z czego się śmiejecie? Co? Mój płaski brzuch? Gdzie on jest? Ani pomóż mi.
Okay.
Dobra, postaram się, ale niczego nie obiecuję. Nancy, gdzie jesteś? Pospiesz się. O, patrz, co tu mam. No dajesz, Nancy. Jeszcze troszkę. Dasz radę, dasz radę. Szybciej, szybciej, szybciej. Ej, Ted, obudź się. Spójrz na naszą ślicznotkę. Nancy, jesteś idealna. Dzięki, Ted. Sama to wiem. Zróbmy sobie kilka selfie.